Cześć, kolekcjonerzy.
Myślałem.
Dzisiaj otworzymy kulę w Razie 2014.
Ale tak jest. Tak, to później będzie kolejna.
Otworzymy dwa blistry, gdzie jest 30 kart i jedna karta z limitowanej edycji, a tu jest 36 kart i jedna karta z limitowanej edycji. Tu mi już kolega otworzył, bo nie będę mógł sobie poradzić na pewno przy otwieraniu. Dobrze, no to kulę otworzy mój kolega kolekcjoner i mój drugi kolega kolekcjoner. To otworzy Krysiu kolekcjoner tego pierwszego blistra, a ja otworzę tego drugiego. No to zaczynamy. To ja otwieram. No. Tutaj. Rozwalimy, bo nie ma sensu tego przetrzymywać. Wyciągajcie. Uwaga, mamy dwie karty. Mamy Gianluigi Buffona! Limitowaną edycję. I tutaj mamy Rafael Marquez z Marquinhos.
Marcizio.
Dziękuję kolekcjonerze, że z Meksyku. Proszę, zobaczcie co moi.
O, fajne. Jest na Golmaszynie w nordyckiej wydaniu.
Tak?
Jeśli się nie mylę, no.
Mogę. Teraz otwieramy te saszetki. Tutaj włożymy.
Piękno.
Dobrze, otwieramy saszetkę z Neymarem.
Frytki zostawimy. Okej? Schowam ją tu.
Uwaga, coś będzie. Już Defensive Root Thiago Silva. Gdzie to by włożyć tutaj? Dobrze, na bok będziemy odkładać karty. Dobrze, tu mamy Matsa Hummelsa, Bentekę, Hulka, przepraszam, Iranu gościa i ze
Szwajcaria.
Szwajcarii, przepraszam was. Muszę iść znaleźć języka piłkarzy.
Gdzie to kamera?
Uwaga. Uwaga. Dobra, tu mamy Pan Bramkarza z Wyspy Kości Słoniowej, Thiago Silva.
Bary. Bary.
Tutaj będziemy odkładać nasze niepowtórki. I Pedro Rodriguez to nasza powtórka. Uwaga, a tu było... Mamy Karima Benzemy, nam brakuje dwóch już
Lego.
nam już dwóch brakuje do całej Francji. Jakby ktoś miał... Ja zajmował. Przepraszam. Mamy Team High Chain Australii, Ultimate Play.
Szali.
Tutaj piszemy to.
No nie.
O, przepraszam.
I wszystkie dla was.
Przepraszam, że dzisiaj nagrywam w takich warunkach. Ale my jesteśmy w galerii. I tu dużo się dzieje jak zawsze. Lodi, bramkarz Tottenhamu. A kartą specjalną jest
Lavezzi.
Enzo Lavezzi z Argentyny.
No dobra.
Gazekiel. Nie wiem, jak się wymawia.
Ezekiel.
Ezekiel. Przepraszam, ale dzisiaj
Mój babka mi się włączyła.
zestremowany. Neymar to master powtórka.
Moja.
Wow, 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 wow.
Moja.
Wow, Neymar to master.
Moja.
Dzisiaj i Arturowi dać też.
Fajnie.
No.
Super karty się trafiają.
Super,
Słuchajcie, słuchajcie. Szalony kolekcjoner się uda. Weź się doły. Zostały ostatnie.
Przepraszam, ale dzisiaj jestem trochę zestresowany tym unboxingiem. Bardzo was przepraszam, ale jestem trochę zestresowany i to bardzo.
Unie.
Tu mamy Andrzeja Iniestę Star Playera.
No ostatnio syna.
Tu mamy Uchy Kati.
Taka
Kati.
Taka.
Tutaj mamy Algerii. Mamy Alvaro Arbeloa i Dawida Luiza.
Fajny
Dobry, dobry. No i dobra karta, powiedzcie.
No. I uwaga, otwieram drugą kulę.
Jakby ktoś miał adres szalonego kolekcjonera, jakby wiedział, to proszę pisać w komentarzach. Tutaj mamy Goldstoppera Thibaut Courtois. Nam już brakuje je 6 goldstopperów do całej kolekcji. Lubicie. Ma Iran. Bramkę z Meksyku nie mamy. Bramkarza z Hondurasu mamy. Mamy Mark Milling i tutaj nie mamy.
Fajnie nam wyszedł ten unboxing. Pozdrawiamy, narka. Cześć!